Siema, witajcie u Szerego na kanale, zostawcie suba, macie go tutaj u mnie na ścianie. <śpiewanie> <śpiewanie> Chłop się zjebał, rozumiesz? Kto? Kto to był? Kto? Kideru? Chłop walił mnie trochę po góry. <śpiewanie> o co chodzi? ali pulę jak chomik kurwa <laughs> chomik lecimy no, oh. okay? w okay. okay. no, Co? no no o okej okej co co zróbcie szota z tego Ej. zróbcie szota He wasn't here. Maybe behind Cecilo. <laughs> nice fever. Wow. Oh my god. <laughs> <laughs> You're so good, bro. Good job. One B. jest okay, okay, No, przestaje mi myszka strzelać, nie mogę tak grać O kurwa, co jest? To zaczął się obracać Weź się tą myszką Ona się zaraz sama zepsuje Ale to naprawia, naprawdę Kurwa mam. Mam biało i ona jest od łuk. O wow, kurwa, okno! Wow, kurwa. O kurwa! Gdzie jedziliśmy? Ja Nie, pierdolę co zrobił? No pod bestem. Widzę droga na so, bestę. Bo... Okay. Trójka. No suka. Just... 10 left. Mine. Uh, Got him. <laughs> oh, ho! ho! Get a camera, like sweet. reyna nice. Nice well right are you able to play support? What? It's competitive No way. Uh, wait, what? what Yeah, this is competitive bro. If you thought it's unrated, then oh. please dodge. Can you Alt four? Uh I can't, I can't dodge. Why? It's my brother account. Uh because I picked already. Now press Ulter 4 and you dodge. Press Alt 4. Oh, no. Press Alt a 4 man. Can you judge, please? Fuck you, man. <sighs> so far, uh, you're retarded Yeah, I didn't know. <laughs> yeah, yeah, I and I know that I've got a Yeah, good job. No, a teraz now i to zostałem tapa Ta-kurwa, big! Ta-kurwa, stoi! Big! ground strike down b